Co może wywoływać? Bóle głowy, depresję, niepokój, astmę, zmęczenie, nadpobudliwość, agresję, migrenę, bezsenność, zawroty głowy. Aspartam? Ciao! Po pierwsze, w ogóle nie kupujemy fabrycznych słodyczy. A trochę, a to co jeść, a człowiek przyjemności w życiu nie ma, to jest wasz wybór. A zatem czym słodzić? Co powoduje najwyższy skok glukozy we krwi? Słodzę cukrem brązowym, kompletna ściema. Są niezwykle słodkie. Niektóre z nich mają indeks glikemiczny 0. Ale mamy jeszcze jedno świństwo, którego jest masa w produktach słodyczowych. Ha! Zostańcie ze mną, bo to będzie arcyciekawe. Ile cukru w cukrze może być, żeby cukier w cukrze nam nie szkodził, jak mówił profesor z filmu Poszukiwany, Poszukiwana. Obiecałam wam przygotować informację o tym, czy tylko cukrem możemy uzyskać substancję, smak słodki w naszych daniach czy napojach. I tak też zrobiłam, ale po to, żeby w ogóle miało sens to, co ja mówię, to chciałam wam przybliżyć też, co nam robi cukier w organizmie, cukier jako taki i co to jest indeks glikemiczny. Otóż glukoza, która powstaje z każdego węglowodanu, od skrobi począwszy do żywej glukozy, z której już nie musi powstawać, bo jest dostarczona w stanie naturalnym, zapewnia dostarczenie glukozy do naszych komórek, każdy cukier, i energię w procesie mitochondrialnym do naszego funkcjonowania. Kropka. I teraz ta glukoza powinna być dostarczana w sposób zharmonizowany i jakby fluktuujący jej poziom we krwi też powinien być spokojny. Także ta amplituda stężenia glukozy we krwi powinna być spokojna. Do tego służy bardzo wiele mechanizmów biochemicznych. I ja dzisiaj nie o tym, nie o tym. Ale chciałam powiedzieć, że jeżeli amplituda stężenia glukozy we krwi jest bardzo duża, czyli różnica między falą, pikiem fali górnym i pikiem fali stężenia dolnym jest bardzo duża, to jest to bardzo niekorzystne dla naszego organizmu. Nie tylko z punktu widzenia odkładania nadmiaru cukru w komórkach, ale również w kontekście funkcjonowania takich narządów jak wątroba, jak cały układ krążenia, jak układ nerwowy również. Czyli nie tylko wysoki poziom, ale również bardzo duża fluktuacja. I teraz Co powoduje najwyższy skok glukozy we krwi? Najwyższy skok glukozy we krwi powoduje glukoza. Jeżeli akurat nie mam tutaj dzisiaj ze sobą, czysty biały proszek o nazwie glukoza ma współczynnik podnoszenia poziomu we krwi 100%. Przyjęty jest jako 100. Co to jest zatem indeks glikemiczny? Indeks glikemiczny jest to siła, szybkość i zdolność substancji zamieniania się jej w glukozę i podnoszenia poziomu glukozy we krwi. Piszcie, czy to jest dla was zrozumiałe. Czyli glukoza to jest 100, a wszystko 70, 50, 80, 42 czy 11 oznacza siłę podnoszenia poziomu glukozy we krwi względem 100%, jaki daje glukoza. To jest najprostsza definicja indeksu glikemicznego. Im coś ma większy indeks glikemiczny, to oznacza, że ma większą zdolność, większą siłę podnoszenia poziomu glukozy we krwi, gwałtownego podnoszenia poziomu glukozy we krwi. Im coś ma niższy indeks glikemiczny, tym bardzo niewielkim stopniu lub wcale tego poziomu glukozy nie podnosi. Mówiliśmy sobie w zeszłym tygodniu o zgubnych skutkach nadmiaru cukru, cukru białego, cukru rafinowanego. Jak pamiętacie, biały cukier rafinowany, powiedziałam wam, że jest dwucukrem zbudowanym z połączenia cząsteczek glukozy i fruktozy. Czystej glukozy, 100% podniesienia poziomu glukozy we krwi i fruktozy, która ma indeks glikemiczny taki mniej więcej między 30 a 40, czyli ma już mniejszą zdolność podnoszenia poziomu glukozy, czystej glukozy, czyli po zmetabolizowaniu swojej cząsteczki do poziomu 100%, tak? Czyli ma niższy, co nie zmienia faktu, że w sumie cukier biały rafinowany, czyli sacharoza, ma indeks glikemiczny na poziomie 65-70, czyli nadal bardzo wysoki. I wiemy o tym, że nadmiar węglowodanów, jeżeli komórki nie konsumują go jako glukozę do energii, jest odkładany w tkance tłuszczowej, tego nie chcemy, ale nie tylko, bo ma również bardzo negatywny wpływ na nasz profil lipidowy. I zaraz wam powiem, który z cukrów ma największy wpływ negatywny na profil lipidowy, bo nie wszystkie mają substancje słodzące jednakowe.
Czyli wiemy już, co to jest indeks glikemiczny, wiemy o tym już, jak działa najpopularniejszy, czyli biały cukier rafinowany, czyli czysta sacharoza, ale mamy jeszcze jedno świństwo, którego jest masa w produktach słodyczowych. To jest, nie mam go tutaj, bo skąd mam go mieć, syrop glukozowo-fruktozowy. Powiecie, skoro sacharoza, czyli cukier biały rafinowany, zbudowany jest z glukozy i fruktozy, to dlaczego syrop glukozowo-fruktozowy jest większym świństwem niż cukier biały? Już wam tłumaczę. Dlatego, że im więcej energii, im więcej czasu potrzeba na rozłożenie węglowodanu do glukozy, tym ten węglowodan jest dla nas korzystniejszy. Sacharoza, czyli glukoza połączona z fruktozą, połączona cząsteczkowo z fruktozą, nieco czasu potrzebuje do tego, żeby się rozdzieliła i glukoza poszła do krwi, a z fruktozy zrobiła się glukoza. Czyli ten czas przetwarzania się tej fruktozy z sacharozy na czystą glukozę poprzez podział cząsteczki jest, no, jakiś musi minąć. Syrop glukozowo-fruktozowy został wyprodukowany dla przemysłu spożywczego w celu obniżenia kosztów uzyskiwania smaku słodkiego w substancjach. Co to jest? To jest syrop złożony z glukozy i fruktozy, czyli nie połączonej sacharozy, tylko glukozy i fruktozy. 65% jest glukozy, około 40% jest fruktozy, tak? Powiedzmy 60-40, przyjmijmy, różne są w tabelach, ale generalnie jest to około 60% glukozy, 40% fruktozy. Co to oznacza? Nie musi następować żaden proces rozdziału cząsteczki, czyli dostarczenie tej glukozy w ilości 60% syropu glukozowo-fruktozowego jest natychmiastowe, a uwaga, fruktoza ma niezbyt wysoki indeks glikemiczny, więc powiecie, odczep się kobieto od fruktozy. Otóż nie, bo okazało się, że fruktoza, którą ja tutaj mam, bardzo negatywnie wpływa na profil lipidowy w naszym układzie krążenia. Słuchajcie, więc fruktoza jako taka wcale nie jest taka dobra. Powiecie, no to a co z owocami? Z umiarem. Odpowiedź brzmi, Z umiarem. I teraz, czyli syrop glukozowo-fruktozowy jest jeszcze gorszym świństwem niż sacharoza, czyli cukier biały rafinowany. Używany jest masowo w przemyśle spożywczym, bo jest gigantycznie tańszy niż sacharoza, czyli cukier rafinowany, a dużo bardziej powoduje na przykład otyłość, bo łatwiej przechodzi do tej glukozy, której mamy nadmiar i wtedy ta glukoza przekształca się w tkankę tłuszczową, szczególnie wiscelarną, czyli tą, z którą my kobiety i panowie też borykamy się najbardziej. A zatem czym słodzić? Po pierwsze, w ogóle nie kupujemy fabrycznych słodyczy. Dziewczyny, koniec, nie ma dyskusji. Ja czytałam pod programem o cukrze, że wy bardzo bronicie tego. A trochę, a to co jeść, to człowiek przyjemności w życiu nie ma, to jest wasz wybór. Nie kupujemy przetworzonych słodyczy. Zjedzmy owoce kandyzowane, zjedzmy, nie kupujmy przetworzonych słodyczy. Syrop glukozowo-fruktozowy największa zguba ludzkości, która wyłącznie została zrobiona dla obniżenia kosztów produkcji artykułów spożywczych, szczególnie słodyczy. A zatem, czym słodzić i jak to wygląda względem indeksu glikemicznego? Ja zacznę może od tego, że nie tylko cukier czy cukry są słodkie. I teraz spośród tego, co ja tutaj mam, posegreguję sobie te substancje słodzące na substancje węglowodanowe, czyli cukrowe, z różną zawartością różnych cukrów i niewęglowodanowe, czyli inne związki chemiczne, które mają smak słodki, a nie są cukrem, czyli ich indeks glikemiczny może, uwaga, wynosić nawet 0. Ha! Zostańcie ze mną, bo to będzie arcyciekawe. Zacznijmy od po kolei. Zacznijmy od sacharozy. To już wiemy. Indeks glikemiczny około 70, czyli bardzo, bardzo wysoki. Część z Was pisała w komentarzach, słodzę tylko cukrem brązowym, słodzę cukrem brązowym, słodzę cukrem trzcinowym. Kompletna ściema. Cukier trzcinowy to jest również sacharoza. Czym on jest lepszy od białego cukru rafinowanego? Twierdzą, że ma nieco więcej mikroelementów, bo jest pozyskiwany nie z buraka cukrowego, tylko z trzciny cukrowej. Nie ma znaczenia, to jest również sacharoza. Więc cukier brązowy przed niczym nas nie broni. Czyli mamy tutaj cukier brązowy. O, pamiętacie, jak się rozdziawiało te rurki?
Przez przełamanie. Proszę bardzo, cukier brązowy idzie na bok jako absolutnie sacharoza. To się niczym nie różni od tego białego, tam jest uzyskiwany z trzciny, ma trochę więcej mikroelementów. Powiedziałabym, duży poziom marketingowej ściemy. Kolejna rzecz, powiecie, miód. No, miód, bardzo wysoki indeks glikemiczny, bardzo dużo fruktozy. Oczywiście ma bogactwo mikroelementów, przeciwutleniaczy i różnych innych rzeczy, które skrzętnie pszczółki w ten miód pakują na skutek wytwarzania jego, co nie zmienia faktu, że on jest w cukrowej grupie substancji słodzących. Czyli również, mając wysoki indeks glikemiczny, będzie bardzo szybko podnosił poziom glukozy we krwi, po czym ten poziom będzie szybko spadał i nasze komórki i mitochondria kompletnie od tego, i nasz układ nerwowy też od tego oszaleją. Kolejna rzecz, na którą jest teraz moda, melasa, czyli produkt słodki uzyskiwany w trakcie procesu produkcji cukru rafinowanego. Czy to będzie cukier, który się zamieni w glukozę, czy nie? Oczywiście, że tak. On tylko będzie nie w pełni rafinowany. Czyli melasa jest w cukrowej substancji słodzącej i nie dajcie się zwieść. Syrop z agawy. Ja lubię. Lubię używać syrop z agawy. I zaraz wam powiem, dlaczego czy na przykład melasa, czy syrop z agawy mogą być zaakceptowane w obrębie substancji z chemicznej grupy cukry, czyli sacharydy, dlatego że są słodsze niż cukier rafinowany. Mniej melasy potrzeba, żeby uzyskać słodkość herbaty czy kawy, którą lubimy. Tak samo mniej syropu z agawy potrzebujemy. Syrop z agawy ma indeks glikemiczny około 40, dużo mikroelementów i jest absolutnie przyzwoitą substancją słodzącą z rodziny sacharydów, czyli cukrów, czyli inaczej węglowodanów. Więc nie wszystko jest aż takie złe. Ale szukamy tego, co nam się w ogóle do glukozy nie przetworzy i zaraz zobaczymy, czy ja tutaj w ogóle takie coś mam. Podobnie jest z syropem klonowym. Ma specyficzny smak, ja nie lubię, ale również można go użyć mniej do uzyskania tego samego poziomu słodkości. Mamy też na przykład cukier kokosowy. Cukier kokosowy to również cukier, to nie jest niecukrowa substancja słodząca, czyli będzie podnosił poziom, ma wysoki dosyć indeks glikemiczny. I uważajmy też, bo jest on dalej cukrowy, czyli co by nie było, przerobi nam się do glukozy. No i zmierzamy w tym kierunku, że Skończyły nam się praktycznie cukry z wyjątkiem fruktozy. Tak jak wam powiedziałam, fruktoza jest cukrem prostym. Fruktoza, biały proszek, który wydawałoby się, że jako cukier owocowy powinien być dla nas dobry. Otóż nie jest najlepszy i ja nie rekomenduję zamiany sacharozy i cukru rafinowanego, brązowego, czy białego, czy jakiegokolwiek innego na fruktozę, bo ona nam zaburza gospodarkę lipidową, więc uważajmy z tą fruktozą i trochę to jest mit, że ona jest taka bardzo zdrowa. A teraz przechodzimy do innych substancji niż rodzina cukrów, czyli sacharydów do słodzenia. Otóż i tutaj was lekko zaskoczę. Smak słodki mają wielkocząsteczkowe alkohole. Nie mają nic wspólnego z etanolem, który jest prostym alkoholem. Są z grupy alkohole. Tak jak to jest grupa i rodzina sacharydy, czyli cukry, to mamy grupę alkohole. Są niezwykle słodkie i nie zamieniają się w glukozę, bo niektóre z nich mają indeks glikemiczny 0. 0. Zaraz powiem, które. Otóż mamy kilka takich substancji. Pierwszy, bardzo popularny, erytrytol. Erytrytol jest to naturalna substancja słodząca, która może być używana zamiast cukru, ponieważ należy do grupy alkoholi. Jest bardzo słodka, ma trochę wyższy poziom słodkości niż sacharoza, czyli cukier rafinowany. I uwaga, erytrytol ma indeks glikemiczny 0. Czyli w ogóle jako alkohol nie zamienia się w glukozę. Czyli możemy sobie tym erytrytolkiem posłodzić naszą ulubioną kawę i herbatę dosyć bezkarnie, jeśli chodzi o podniesienie glukozy we krwi i tkankę tłuszczową. Czyli zarówno dobrze nam zrobi dla gospodarki węglowodanowej, ale i dla naszej sylwetki. Ja zaraz zobaczę. Nie mam tutaj nic mądrego, ale może tym takim albo sobie na rękę wysypię. Zaraz wam pokażę. On ma taką słodkość mniej więcej cukru rafinowanego. Zaraz mi powiecie, drogi kobieto, jak ja bym chciała upiec ciasto z takim erytrytolem, to 12 zł kosztuje szklanka erytrytolu, a kilo cukru 3,50. Nie musicie. Nie musicie, to jest nasz wybór, ale ja mam dla was rozwiązanie. Dobra, erytrytol, indeks glikemiczny 0, droga cholera, nie będziemy ciasta piec z erytrytolem. No to przyjrzyjmy się cukrowi brzozowemu. Ksylitol, indeks glikemiczny 2.
Bardzo niski. Substancja o podobnej słodkości jak sacharoza. I rzeczywiście trudno jest przy cenach ksylitolu czy erytrytolu zamienić cukier rafinowany w wypiekach domowych na przykład, no bo po prostu żadna kieszeń tego nie wytrzyma. Ksylitol słodziusieńki, fantastyczny, indeks glikemiczny 2, nie podnosi nam poziomu glukozy gwałtownie. Ja bym powiedziała, że nie rekomendowałabym chociażby z powodu cen rynkowych erytrytolu czy ksylitolu do wypieków czy przetworów domowych, bo zbankrutujemy. Możemy przejść, jeżeli ktoś lubi słodzić kawę czy herbatę, bo to rzeczywiście aż taki straszny wydatek nie będzie. Ale co zrobić, jak chcemy piec coś słodkiego, a nie mieć, już wystarczy nam ta, że tak powiem, skrobia pszeniczna w tych ciastach. A jak tam jeszcze dowalimy tego cukru, no to dramat. Tego, mówisz, Beatko, nie dowalamy. Te są strasznie drogie. Co zrobić? Jest rozwiązanie. Stevia. Stevia naturalnie pochodząca z rośliny, substancja słodząca, która nie jest cukrem, bo flawonoidy stewiowe są również alkaloidami z grupy alkoholi. Uwaga, stevia jest 300 razy słodsza od cukru. Cukru rafinowanego, czyli podobnie od ksylitolu i od erytrytolu, czyli erytrolu. No i teraz zobaczymy. 300 razy. To było takie podobne jak cukier. Teraz zobaczę, czy mi paszczę wykręci, jak sobie wezmę na języczek o tyle stevii i uczciwie zachowam się na temat, jak bardzo to jest słodkie. Ja nie lubię słodyczy, nie jem słodyczy, mimo że mi zarzucacie, że ja od słodyczy jestem przy kości. Otóż to jest nieprawda, bo ja od lat nie jem słodyczy, a już fabrycznych w ogóle. Ale to jest temat na inny program. Zresztą nie będę się też nikomu z niczego tłumaczyć. Tu mamy stewię. Uwaga. Łomatko. Łomatko. Słodkie jak nie wiem, czyli 300 razy słodsze od sacharozy, czyli cukru rafinowanego. Nie jest strasznie droga, czyli jeżeli chcecie mądrze słodzić, to pamiętajcie o tym wszystkim, co ja wam powiedziałam, począwszy od zawartości syropu glukozowo-fruktozowego w słodyczach przemysłowych, a poprzez cukier rafinowany, czyli sacharozę, do innych substancji słodzących. Czyli co my mamy?
Odwalamy to. To jest słodzik z grupy alkoholi. Nie słodzik, bo to brzmi fatalnie. Substancja słodząca z grupy alkoholi. Indeks glikemiczny 0. Stevia, indeks glikemiczny 0. Ksylitol, indeks glikemiczny 2. Czyli to są niewęglowodanowe substancje słodzące. Ja rozumiem, lubimy piec, to już zostańmy przy tej sacharozie, która jest w przepisach na ciasta, nie będę robić z nas już mniszek klasztornych, ale jeśli używamy ten cukier do posłodzenia kawy czy herbaty, to ja gorąco rekomenduję przejście na substancje słodzące nie z grupy sacharydów, czyli erytrytol, ksylitol, stevia. I teraz mamy ostatnią rzecz. Ostatnią rzecz, którą ja tutaj trzymam przed sobą, to są sztuczne, chemiczne substancje słodzące. Najbardziej popularne to aspartam i sacharyna, jeszcze jest cyklaminian. Ale aspartam i sacharyna. Ja oczywiście mam swoją świętą książeczkę, żebyśmy wiedziały, o czym mówimy. Aspartam. Słodzik rekomendowany diabetykom. Dużo bardziej rekomenduję ksylitol, erytrytol i stewię. Co się dzieje z aspartamem? Aspartam jest na czerwono. To po środku to jest aspartam. Na czerwono, czyli bardzo szkodliwy. Co może wywoływać? Bóle głowy, depresję, niepokój, astmę, zmęczenie, nadpobudliwość, agresję, migrenę, bezsenność, zawroty głowy i długa, długa lista. Aspartam na tym stole nie ma miejsca. Ciao! W ogóle nie używamy. Kolejna substancja, którą możecie spotkać, która jest słodzikiem, to jest na przykład sacharyna i cyklamat. Sacharyna. Sprawdzamy, co to jest sacharyna. Otóż sacharyna, co może powodować? Pokrzywka, świąd, niezalecane dzieciom, egzemę, mdłości, biegunkę, zwiększenie oddawania moczu, bóle głowy, działa mutagennie i kancerogennie dla kobiet w ciąży, czyli kancerogennie to znaczy, że okalecza płód. Sacharyna. Ja już nawet nie będę wam czytała, co robi cyklamat, bo już brzmi fatalnie. Wystarczy, że jest tu sacharyna, czyli na stole pod tytułem inne substancje słodzące niż cukry, sacharyna nie ma u nas prawa bytu. Jeśli macie słodziki z aspartamem, sacharyną czy cyklamatem, po prostu je wyrzućcie. Zamieńcie to, nie ma ceny zdrowia na stewię, ksylitol albo erytrytol. Jeżeli w lekach jest aspartam, no to trzeba na takie leki uważać, poprosić może o zamiennik. Ja nie doktoryzowałam się, to może być wszędzie. I teraz jeszcze wam powiem, wiem, że jesteśmy po czasie, ale to jest strasznie ważne.
Jeżeli coś jest cukrem chemicznie, czyli sacharydem, uwaga, będzie miało w składzie żywności końcówkę oza. Glukoza, fruktoza, galaktoza, laktoza, sacharoza, celuloza. Tej nie trawimy, tylko kozy trawią celulozę. Jeżeli jest oza, to wiemy, że pochodzi z rodziny cukrów. Jeżeli będzie miało końcówkę ol, erytrytol, ksylitol, sorbitol, mannitol, to znaczy, że została użyta tam słodząca substancja nie z rodziny cukrów, czyli sacharydów, czyli ta, która ma niski indeks glikemiczny. Więc jeżeli weźmiecie do ręki nawet jakąś słodycz fabryczną i zobaczycie, że jest słodzona sorbitolem, mniejsza obawa o podniesienie poziomu glukozy. Tak? Bo no zobaczcie, syrop glukozowo-fruktozowy, czyli glukoza i fruktoza, świństwo. Kolejna rzecz, jeżeli będziecie mieć nazwy pod tytułem substancja słodząca, aspartam, out, cyklaminian, śmynian, metylomalinian, nie wiadomo czego, w ogóle tego nie bierzemy do ręki. Czyli już jesteśmy mądre babcie wyszkolone. Sacharydowe substancje słodzące, uwaga, podnoszą poziom glukozy, mają wysoki indeks glikemiczny. Niesacharydowe substancje słodzące naturalne nie podnoszą poziomu glukozy, mają niski indeks glikemiczny. Wszystko inne, co nimi nie jest, mówimy im adio. Ja wam też mówię w tym odcinku o cukrze adio. Piszcie, co jeszcze chciałybyście o cukrze czy innych substancjach chemicznych w kuchni wiedzieć. Bardzo chętnie takie programy będę wam przygotowywać.